Taki był przesąd zwyczaj, że w ramach za pozyskanie tej z brzozy wody oskoły, dwie szklanki dzisiaj będą. Siemaneczko, z tej strony Retro Życie. Początek wiosny już za nami, pierwszy dzień wiosny już za nami, a więc jest to dobry czas na pozyskanie wody z brzozy, tak zwany napój bogów. No i dzisiaj wam pokażę właśnie jeden ze sposobów, jak pozyskać tą wodę z brzozy, oskołę tak zwaną. Co potrzebujemy? Wkrętarkę ręczną albo na akumulator, buteleczkę, sznurek i wężyk. I w sumie to wszystko. No i dorodną brzozę. Według mnie brzoza musi być gdzieś na brzegu lasu, żeby temperatura była większa. Jak na przykład zależy też, w jakich rejonach Polski mieszkacie, bo okres pobierania tej wody jest różny, bo Polska jest długa i szeroka, tak? Na Podlasiu będzie to późniejszy okres, czy w Bieszczadach, w centrum Polski będzie to już ten okres, koniec marca i pobieramy tą wodę przez 2-3 tygodnie zazwyczaj. No dobra. To co? Wiercimy. Wiercimy na wysokości 50 centymetrów. Dobrze, wywierciliśmy. Teraz szybko potrzebujemy wężyk, sznureczek i młoteczek. A młotek, zaraz wam powiem do czego. Dobra, mam tutaj zrobiony otworek na wężyk. Proszę bardzo, pierwsza oskoła z brzozy już leci. Tego roku. Wężyk. Na średnicy może być piątka najlepiej, zależy jakie tam macie wiertło, no ale żeby nie robić też jak największej dziury. O, i zobaczcie, jak pięknie leci. Musimy uciąć sobie sznurek, żeby zawiązać do drzewa i powiesić. Oho. Proszę, ucinamy sznureczek. Dzisiaj już jest 10 stopni na plusie, więc jest to idealna pogoda na pozyskanie. Idealny czas, przynajmniej w środku Polski centralnej. I wkładamy sobie. O, w ten sposób. Zawiązujemy. Zawiązujemy.
Pewnie powiecie, co ty robisz? Przecież ta butelka spadnie, jak ona się napełni. No właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, że do tego potrzebujemy jeszcze najlepiej tutaj gwoździa. Co wam jeszcze miałem powiedzieć, że właśnie taki był przesąd zwyczaj, że w ramach za pozyskanie tej z brzozy wody oskoły ludzie klękali, tak jak ja teraz w ten sposób, i dziękowali za pozyskanie tego soku. Tak jak my to teraz robimy, kochana brzoza nam teraz oddaje tą bombę witaminową. A na co ona jest dobra, Damian? No, ja tutaj wymądrzeć się nie będę, ale no, jeżeli masz niedokrwistość, anemię, niedobór witamin, chcesz po prostu przez okres 2-3 tygodni na okres tego pozyskania soku oczyścić organizm, no to pij, człowieku, tą wodę. Naprawdę. Nic więcej ci taki... No zresztą ja nie będę tego komentował. Ja tylko pokazuję sposób na pozyskanie. A teraz wam pokażę drugi sposób na pozyskanie wody. Musimy znaleźć jakąś taką mniejszą oczywiście brzozę, która będzie miała gałęzie nisko. Nacinamy to gdzieś na końcu, po skosie. O. Musimy bardziej chyba podciąć nożykiem to. I powinna woda lecieć, chociaż powiem wam, że trochę za młodą brzozę wybrałem. Powinna być trochę no, dorodniejsza, <laughs> że tak powiem. No ale też coś tam powinna puścić. No i słuchajcie. Bierzemy butelkę, wkładamy gałązkę i przywiązujemy butelkę do pnia drzewa. O, czy nawet tu będzie najlepiej. I ten sposób także jest bezpieczny dla brzozy. Nic się jej nie stanie. I już woda powinna lecieć. Chociaż nie oczekuję tutaj dużo wody, bo wybrałem po prostu samą brzozę. Nic, tylko szukać dobrej brzozy, co? Ech, dobra, nie przedłużam filmiku. Do zobaczenia po południu. Siemanko, siemanko! Przyjechaliśmy zobaczyć. A! Może zgaszę, bo w lesie zagłusza śpiew ptaków. Słuchajcie, jest godzina 17:12. Przyjechaliśmy sprawdzić, ile wody naleciało. Czy... No, tak jak myślałem, czyli z tej brzozy od razu macie cenną wskazówkę, że z takiej cieniutkiej brzozy nie warto spuszczać wody, bo no tutaj nam naleciało pół buteleczki. No dobra, tutaj nam butelka spadła, ale wody dosyć dużo naleciało.
Czyli ponad szklankę. Mam gwoździk, więc zaraz zlejemy też tą butelkę, bo jak będzie więcej wody, to po prostu na sznurku to nie wytrzyma. A jak sobie wbijemy, na przykład gdzieś, o, tutaj sobie wbijemy, obwiążemy gwoździa, to wtedy butelka ładnie będzie sobie wisieć. No dobra, to wszystko wam pokazałem chyba. Korzystajcie z daru natury, a w kolejnych filmach z biegiem czasu pokażę wam może coś jeszcze. Ale to już piszcie w komentarzach. Ja się zabieram do zlewania wody. Dwie szklanki dzisiaj będą. I jadę pojeździć Simsonkiem. <laughs> To do zobaczenia. Cześć!